Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Pretic i chciałem Was zaprosić do nowej serii. Yy, nowej serii, która będzie dotyczyć Minecrafta i Survivalu. <clears throat> Eee, Okej. Okay. To muszę stworzyć teraz świat. Eee, włączone. Losowe włączone. Okej, nie wiem, jak to nazwać. Hmm. Nie wiem, kurczę, niech będzie... Czekajcie. Świat. Eee, Okej. Dobra, wyrzuciło nas tak przy wodzie. Hmm. Teren, teren, czy jest teren dobry? Hmm. Jest dużo o, więc to jest e, dobrze. Będzie można sobie łóżeczko od razu zrobić. I może być bardzo fajnie. Dobra, jedzonko już jest przy okazji. Jeszcze jedna. Dobra. Tutaj tak czy inaczej owieczek jest pod dostatkiem. Na górze nie chcę robić e, domku. Tylko jakoś właśnie na płaskiej ziemi, bo powiem wam, że nie chcę tworzyć. E, chcę dosyć dużo, dosyć duże e, budowle postawić e, wraz z kolejnymi odcinkami. Więc mam duże zamiary na ten tutaj, tą serię. Dobra, tu, tutaj bardziej by było kop... O! Nie, za daleko drzewo. Hmm. Jeszcze może przejść na górę, zobaczyć, co tam jest. Tu się zaczyna biom zimowy. Tam chyba, że tak. No dobra, to jest śnieg, woda jest tam, tutaj. Hmm. Tutaj nie za bardzo. Tutaj zrobimy domek. <clears throat> Albo w sumie... Nie no, można tutaj w sumie zrobić, jest blisko wody, więc jest spoko. Do drzew też się jakoś dojdzie. Hm. <laughs> Okej, no to zacznijmy naszą przygodę, przygodę z Minecraftem. <clears throat> Bam, bam. Mam nadzieję, że muzyczki się podobają. Dobra, teraz robimy drewno. W sumie ja nie wiem po co, ale <laughs> tak się robi na początku. <laughs> Więc jest nam potrzebny. Na pewno jest nam potrzebny crafting. Tylko gdzie ten domek ma dokładnie stać? Ja myślę, że tutaj. No tutaj coś jest ciekawego. Dobra, załóżmy, że tutaj będzie na razie crafting. Hmm. Trzeba otworzyć crafting. Dobra, wystarczy nam to na... Dobra, i podstawowe w sumie itemy są. Jakby się przydał jakiś kamień. A, łóżko trzeba zrobić, tak. Dobra, to na razie niech to będzie tak. Mm. Już nie mam mięska. Mhm. No dobrze. O, a tu są jeszcze nawet różne rodzaje tych drzew. Hmm. Czyli będziemy mogli sobie deseczki dwóch rodzajów mieć. Więc spoczko. Dobra, mam swojego ogólnie skina. Tutaj sam go robiłem, mam nadzieję, że wam się podoba. Jest, wiem, że jest dziwny, ale no trudno, kogo... Jest dziwny i tyle, jego urok. <laughs> Tak. Jego urok. Czekaj. Kurczę, kra... E, łóżko miało być.
Dobra. Dobra, tutaj będzie łóżko. Jakieś ściany by się przydało postawić. Czy inaczej one będą z dębowych desek te ściany, więc już w sumie można zacząć. Na razie ograniczmy się do niedużej ilości metrów kwadratowych w naszym domku. Ważne, żeby przetrwać pierwszą noc. A, piecyk miał być. Czyli trzeba zrobić kill off. D P G C. Czyli trzeba znowu narąbać drewna. Łapą. Dobra, tu już gubi sadzonki, będzie można postawić bliżej drzewa. Dobra.
Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress.
D W G. Już się robi ciemno. Ja tam sobie kody włączyłem na wszelki wypadek, gdyby miało się coś stać, jakby co. Nie żeby potem, nie żeby cheatować, nie, nie martwię się. Jak będzie coś naprawdę ważnego, to... No tylko wtedy. Czekajcie, a, ja miałem patyki zrobić. Teraz kilofek. Mhm. Mam nadzieję, że wam się piosenki podobają. Już to chyba mówiłem. Nie wiem, dobra. Jest na kilof, teraz na miecz. Jest na miecz. Na siekierę. Chyba nawet za dużo. Nie, dobra, tak się tego nie da zrobić, bo na patyk nie ma miejsca. O Boże. Ej. Ej. Hold up. Dobra, kamienny zestawik praktycznie jest. Dobra. Można schować. A, jeszcze piec. Żeby mięsko.
Powiem wam, że jak bardziej gram na serw- grałem na serwerach takich mm, takich yy, no młodszych wersjach i ja tutaj mogę nie znać, na przykład to, to akurat jest diory, bo to wiem. Mm, to akurat zapozna- zdążyłem się zapoznać, bo zapoznać, bo ten blok mi się podoba, to wiedziałem, co to jest. Ale na przykład to, no ja nie wiem, co to jest. No pewnie też jest jakiś kamień, o, no, no zobaczymy. No to jest na przykład andezyt, no i yy, dobrze powiedziałem? Tak, dobrze powiedziałem. No i no i gówno miałem piesek robić. Więc mogę po prostu nie znać paru bloków. Dobra, przydałoby się. Na razie po prostu z tego bruku postawimy ten. Chociaż w sumie mogłoby to ciekawie wyglądać, jakby potem było z drewna. Znowu. Dobra, trzeba iść tak czy inaczej narąbać deski, bo będzie trzeba przepalić. No nie chce mi się teraz węgla szukać, ale tak, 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 tam jest węgiel. Tak. Tu mi chodziło. Piękny teren, drzewka są, woda, węgiel. Tylko ja taki troszkę nie ogarnę. Nie no, żartuję. Jestem bardzo ogarnięty. Nie chwaląc się oczywiście. Mam nadzieję, że wersja wam się, seria wam się spodoba. Będziecie po prostu jej chcieli więcej, bo wydaje mi się, że jest tutaj spokojnie i luźno i można sobie spokojnie yy, pogadać. Dobra, zaczyna się ściemniać. Sobie można przepalić jedzonko. Czekajcie, dobra. Tylko sprawdzałem, bo na serwerze takim było autoskok. I to było po prostu nie było serwerowe, tylko to była opcja, więc patrzyłem, czy jej nie ma. Dobra, tutaj sobie połóżmy. Co miałem przepalić? To miałem przepalić. Gdzie mój węgiel? O, tu jest. Aha. Nie przypaliło się chopy. Nie no, ja wiedziałem oczywiście, nie? No ale całą noc to się nie przypaliło. No. Jeszcze to jeden daj. Żeby w sumie tego bruka dać. Ten bruk. Żeby był kamień. Żeby można było Ładny domek. Gdzie można zaś iść rąbać drewno? O, trzeba sobie zjeść. Nie no, to jak prawie najedzony. Oczywiście. Dobra. Mm. To se schowamy. Dobra, idziemy rąbać drewno. O, w ogóle nasz dom urósł. O, kolejny. A trzeci, a ten... Tego pierwszego w sumie co zasadziłem to jeszcze nie. Sorry, ale myślałem, że będzie mięsko. Przepraszam, że musieliście to oglądać. Zabiję zwierzątko, takiego króliczka z takimi dźwiękami. Niektóre dźwięki są za drastyczne. W sumie. Z każdym odcinkiem jest coraz u mnie luźniej, coraz mniej się stresuję i oby było tak jak, jak najdłużej. Bo ja po prostu stresując się nie wiem, co ja mam, co ja do was mówię, nie? Gadam jakieś głupie bzdety, a jak jest wszystko spoko, to jest wszystko spoko, nie? Dobra. A, nie mamy tutaj podłogi. Zapomniałem. Dobra, ten kamyk z komunii już weźmiemy. Dobra. Yy, tutaj zostawimy miejsce na okna. Na razie to oczywiście od takiego małego domku zaczynamy. Czasem się rozkręcimy. Będzie coraz lepiej to wyglądało. Piasek. Brakuje nam piasku. Brakuje nam piasku. Łopatę trzeba zrobić. Dajcie mi tutaj dwa patyczki. Najmniej bruka. Jeden. Nie, sorry. Dobra.
Dobra, mamy łopatkę. Idziemy szukać piasku. Kurczę, podobają mi się te piosenki. Ja mam nadzieję, że wy je dobrze słyszycie, bo tyle rozkminiałem z tym actionem, bo nagrywam actionem, żeby on lepiej ten łapał dźwięk z systemu i żeby mnie też nie było za cicho słychać. I kurczę, mam nadzieję, że go będziecie dobrze słuchać, te muzyczki wszystkie. Dobra, leci szybko. Oczywiście robimy, zbieramy ten piaseczek na szkło. Mam nadzieję, że glina gdzieś tutaj też jest. Będzie bardzo fajnie, będę się bardzo cieszył. Jest tutaj jakiś autoskok. Aha. Nie, dobra, to woda mnie tak wyrzuciła. Dobra. Nieważne. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, na serio. Się załamię, bo naprawdę wydaje mi się, że ten odcinek jest fajnie nagrywany. I że może być po prostu jednym z fajniejszych odcinków na tym kanale do tej pory, więc... No więc... Mam na taką nadzieję. Skrytą, nawet nie skrytą. Otwartą do was. Dobra, dzięki. Już nam tego nie przepalaj. Ja chcę teraz piasek mieć przepalony. <coughs> Okej. Mm. Aj, dobra, jeszcze w sumie to, to było źle. Kurczę, zmarnowałem jeden kamień. Tak będzie do... dobrze. Nie będzie nasz bohater ocierał główką o, o dach. Trochę mało tego kamienia. Mm. I tak mi trochę nie wystarczy. I trzeba jeszcze ten bruk. Aj, dwóch, kurde. Czekajcie, ja nie, ja nie pamiętam, jak się szyby, jak się szyby robiło. O, nice. Za pierwszym razem. Nice. Dobra, tyle nam szyb na razie wystarczy. Sobie przepalać. Nie, w sumie to nie wiem, czy nam wystarczy. Się niech na razie przepala.
To coś innego. O, akurat tak na styk, ale tutaj by też się w sumie można, nie zaszkodziłoby robić szybko. Teraz będę kończył, bo nie chcę, żeby to też było jakieś długie, bo <clears throat> ach, szkło, ale ze mnie geniusz. <clears throat> Bo chciałbym to też szybciej przesłać. <clears throat> Wydaje mi się, że spoko. Dam jeszcze tutaj. Tu, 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 tu. Jeszcze jeden. <clears throat> Aha, fajnie. Dobra. Mamy sobie tutaj. Skończę ten domek i będziemy kończyć. Chata będzie z bruku. Nie to. Chata będzie z bruku. Eee. Czekajcie, bo ja teraz się bardziej skupiłem i no, trochę bez sensu jest to, co powiedziałem. <clears throat> Ogólnie to dach będzie z bruku. O. Sobie taki daszek. Okej. Może jeszcze pójdziemy na rąbać drewienka i będzie taki bardziej opływowy dach. <clears throat> W sumie to można go zrobić z tego drewna. Jak się patrzyłem, czy będzie ładnie to wyglądało i wydaje mi się, choć nie jestem pewien, <clears throat> że może to ładnie wyglądać. Sobie zaraz schody. Kurczę, ten dąb akurat jeden jakoś tak wolno rośnie. Dobra. Kurczę, znowu zaczynamy być głodni. Aha. Chyba że dokończymy w następnym odcinku, nie wiem. Zobaczymy jak z czasem.
No niech będzie taki kamienny. Jeden. Żeby to ciekawie wyglądało. Czekajcie, tu w ogóle są potwory? Tak, są. Więc zrobimy tutaj pochodnie. Będzie ładnie. No, fajny ostatni klocek. <laughs> Tak się zbaczył. O, o to mi chodziło. No, chociaż to tak trochę z zewnątrz. Ale nieważne. Może być taki takim dziwnym czepkiem. <laughs> Taka głowica. Dobra, w następnym odcinku sobie tutaj dobudujemy mm, dobudujemy sobie tutaj <clears throat> pochodnie. Teraz pójdźmy spać. No więc tak, teraz takie pożegnanie na tle domku. Jeśli <clears throat> filmiczek wam się podobał i chcecie po prostu dać mi znać, że seria wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę pod filmem. Yy, I zapraszam was też do subskrybowania, żeby nie przegapić najnowszych materiałów na moim kanale. I ja witam, ja <laughs> witam. Dobranoc, nie wiem. Miłego wieczoru, miłego popołudnia, miłego poranka, miłego dnia. Może oglądacie to popijając kawusie. Nie no, kawusie nie, chyba że ktoś w młodym wieku lubi herbatę, albo może mnie też oglądać ktoś dorosły. W co wątpię, ale może się tak zdarzyć. Ja was żegnam, pozdrawiam, to byłem ja, Pretic, cześć.